Latem 1974 roku w Niemczech Zachodnich holenderska reprezentacja, znana również jako Pomarańczowa Burza, zachwyciła kibiców na całym świecie, zapisując się w historii Mistrzostw Świata. Z pokoleniem niezwykle utalentowanych zawodników i stylem futbolu totalnego, zaciętym atakiem, solidną obroną i mistrzowską zmiennością pozycji. Nie tylko odnieśli sukces pod względem stylu gry, ale także stali się niezapomnianą częścią wspomnień całego pokolenia miłośników piłki nożnej. Choć przegrali w fatalnym finale, zostali uhonorowani jako mistrzowie w sercach kibiców. Ale za tymi wspaniałymi chwilami na boisku kryją się piłkarze o bardzo różnych losach. Minęło 50 lat, czas odcisnął na ich życiu różne ślady. Niektórzy wciąż zdobywają nowe szczyty, inni wybierają cichą drogę po przejściu na emeryturę. A są i tacy, którzy musieli przerwać swoją podróż w obliczu tragedii. Przyjrzyjmy się wzlotom i upadkom piłkarzy, którzy stanowili duszę złotego pokolenia Holandii w tamtym roku. Neeskens był wojownikiem, który chronił artystę o imieniu Cruyff. W wieku 22 lata był perpetuum mobile pomarańczowej burzy, wyróżniając się ognistym duchem walki, umiejętnością agresywnego wślizgu, a także doskonałą techniką. Jego pierwszy rzut karny w finale w 1974 roku był najwyraźniejszym dowodem jego stalowego charakteru. Silnego, bezpośredniego i nieustraszonego. Kariera Neeskensa była ściśle związana z jego starszym Cruyffem, kiedy to podążył za świętym Johanem do Barcelony, a następnie do New York Cosmos. Katalońscy kibice pieszczotliwie nazywali go Johanem Segon, Johanem II. Nie tylko ze względu na imię, ale także ze względu na jego zaangażowanie. Po zakończeniu kariery Neeskens wybrał ścieżkę trenerską, podróżując wszędzie, od Szwajcarii, przez Australię, po RPA i szerząc swoją miłość do piłki nożnej, by siać ziarno w odległych krajach. Żył bez hałasu współczesnych gwiazd, ale po cichu przyczyniając się do rozwoju. Neeskens w prawdziwym życiu jest zupełnym przeciwieństwem wizerunku rzeźnika na boisku. Jest łagodny, cichy i serdeczny. W późniejszych latach dołączył do programu World Coaches prowadzonego przez KNVB, Holenderski Związek Piłki Nożnej, podróżując po świecie i szkoląc trenerów w krajach rozwijających się. Bardziej niż chwałę przeszłości czerpie radość z pomagania społeczności. Na boisku to on sprzątał bałagan po kolegach z drużyny, a poza boiskiem nadal po cichu budował fundamenty dla kolejnego pokolenia. Ciche poświęcenie przez całe życie. Jednak nagła, zła wiadomość zszokowała świat. 6 października 2024 roku. Podczas misji szkoleniowej w Algierii Johan Neeskens niespodziewanie zmarł w wieku 73 lata. Jego niedawne odejście było ogromnym szokiem, przypominając nam, że bohaterowie przeszłości stopniowo odchodzą z tego świata.
Rob Rensenbrink był wówczas obcym w naszpikowanych gwiazdami składach Ajaxu i Feyenoordu, grając w Belgii. Nazywany wężem, Rensenbrink posiadał niesamowite umiejętności dryblingu i przerażającą zdolność strzelania bramek. Na Mistrzostwach Świata w 1974 roku idealnie pasował na lewe skrzydło, ale los zdawał się go dręczyć, ponieważ często pozostawał w cieniu aury Cruyffa. Po 1974 roku Rensenbrink stał się największą legendą w historii klubu Anderlecht, Belgia. Kulminacyjnym momentem jego tragicznej kariery był strzał, który trafił w słupek w finale Mistrzostw Świata w 1978 roku. Moment, który, gdyby trafił do siatki, zostałby królem strzelców, a Holandia mistrzem świata. Przeszedł na emeryturę i ukrył się, prowadząc niezwykle prywatne życie, z dala od mediów, zupełnie odmienne od zgiełku współczesnego świata piłki nożnej. Rensenbrink wiódł proste życie na wsi w Oostzanen. Lubił łowić ryby i zajmować się ogrodem, rzadko udzielając wywiadów. Lęk przed trafieniem w słupek towarzyszył mu do końca życia, ale stawiał mu czoła w milczeniu. W późniejszych latach zmagał się z straszną chorobą, rdzeniowym zanikiem mięśni, PSMA, która stopniowo unieruchomiła niegdyś giętkiego człowieka węża. Na boisku był melancholijnym artystą, a poza nim samotnikiem. Milczenie Rensenbrinka było smutną nutą w genialnej symfonii holenderskiej piłki nożnej. Cicha podróż artysty dobiegła końca 24 stycznia 2020 roku. Rob Rensenbrink zmarł w wieku 72 lata z powodu powikłań po dystrofii mięśniowej. Odszedł z żalem po chwale, która była mu pisana na wyciągnięcie ręki, pionowy post. Johnny Rep był w tym roku gorącym chłopakiem drużyny. W wieku 22 lata wniósł młodość, szybkość i umiejętność precyzyjnego penetrowania pola karnego. Z 4 golami w turnieju Rep był niebezpiecznym liderem, zawsze wiedzącym, jak zabłysnąć w odpowiednim momencie. Był uosobieniem waleczności i romantyzmu ofensywnego stylu gry Holandii. Po Mistrzostwach Świata Rep udał się do Hiszpanii, Walencja i Francji, Bastia, Saint-Étienne, stając się holenderskim piłkarzem z największą liczbą bramek na Mistrzostwach Świata, rekord, który do dziś utrzymuje się na poziomie 7 bramek. Jego życie to seria dni spędzonych na cieszeniu się aureolą, romantycznych romansów, a także potknięć po przejściu na emeryturę. Kiedyś przyznał, że po odejściu z boiska przechodził przez trudne okresy finansowe i samotność. Johnny Rep to pogodny staruszek, wciąż czarujący jak zawsze. Przez jakiś czas mieszkał w kamperze, szukając wolności, zanim się ustatkował. Często pojawia się w programach reminiscencyjno-rozrywkowych, opowiadając stare dowcipy z garderoby z nostalgicznym uśmiechem. Ostatnio jego zdrowie nieco się pogorszyło z powodu problemów z sercem. Napastnik, który zawsze wykorzystuje okazję na boisku, w prawdziwym życiu.
Rep również żyje improwizowanym życiem, w którym liczy się tylko wygrana i przegrana. Ta hojność jest zarówno darem, jak i wyzwaniem dla jego starości. Dziś, mając 73 lata, Johnny Rep wciąż dożywa sędziwego wieku w swoim rodzinnym mieście, mimo że jego zdrowie znacznie się pogorszyło po wszczepieniu rozrusznika serca pod koniec 2024 roku. Jest żywym świadkiem, rekordzistą i najdowcipniejszym gawędziarzem minionej złotej ery. Van Hanegem był idealnym uzupełnieniem Cruyffa, powolny, małomówny, ale z podaniem bananowym, które przebijało się przez obronę. Grał ze szczególną motywacją, osobistą zemstą na Niemcach, wynikającą z rodzinnej tragedii z czasów II wojny światowej. Na boisku był opoką, twardy psychicznie i przebiegły, ale też artystyczny. Po błyskotliwej karierze piłkarskiej w Feyenoordzie został odnoszącym sukcesy trenerem, a później jednym z najbardziej przenikliwych komentatorów i dziennikarzy w Holandii. Znany był ze swojej szczerej, zrzędliwej osobowości i nie bał się krytykować nikogo, nawet swoich gwiazd. Życie Van Hanegema to historia przezwyciężania straty. Jego ojciec i bracia zginęli na wojnie. W 2018 roku pokonał raka prostaty z tą samą determinacją, z jaką walczył w futbolu. W Holandii jest czule nazywany sympatycznym starym głupcem, który zawsze mówi prawdę, nawet gdy boli. Jego garbus na boisku zdaje się być ciężarem przeszłości, który dźwiga, ale także jego niezłomną postawą wobec wszelkich burz życia. Jest drażliwy i nieprzystępny, ale w głębi serca kryje się pełne pasji serce, które kocha futbol. Dziś, mając 80 lat, Willem van Hanegem pozostaje potężnym głosem w holenderskiej prasie. Zachowuje jasność umysłu, bystrość umysłu i pozostaje wiecznym symbolem Feyenoordu, przypominając młodemu pokoleniu o wartości odporności. Johan Cruyff był nie tylko kapitanem, był świętym Johanem, duszą pomocy i najostrzejszym napastnikiem holenderskiej drużyny z 1974 roku. Dzięki tanecznemu dryblingowi, słynnemu zwrotowi Cruyffa i taktycznemu myśleniu wyprzedzającemu swoje czasy, uczynił z futbolu sztukę widowiskową. Występ Cruyffa w wieku 27 lat pokazał absolutną doskonałość, sprawiając, że cały świat kłaniał się z podziwem przed koncepcją zawodnika wszechstronnego. Po gorzkiej, ale dotkliwej porażce w Monachium, Cruyff kontynuował grę na najwyższym poziomie w Barcelonie, a następnie w Ajaxie i Feyenoordzie. Jednak jego największe dziedzictwo to nie tylko gole, ale rewolucja, która zapoczątkował jako trener. Stworzył drużynę marzeń w Barcelonie, położył podwaliny pod Akademię La Masia i zmienił sposób myślenia o nowoczesnym futbolu, który później odziedziczyli Pep Guardiola i Xavi. Jego życie było pasmem przełomów, od odmowy noszenia koszulki Adidasa z trzema paskami z powodu kontraktu z Pumą, po nadaniu synowi imienia Jordi w sercu Katalonii za czasów dyktatury Franco.
Poza boiskiem Cruyff był człowiekiem rodzinnym, ale także pełnym osobowości i uporu. Słynął z nałogu palenia, który stał się ikoną, ale później również przyczyną katastrofy zdrowotnej. Po operacji serca w 1991 roku zastąpił papierosy lizakami Chupa Chups, pięknym, ale i przejmującym obrazem kruchości życia. Ostatnie lata życia poświęcił fundacji Johana Cruyffa, przybliżając sport niepełnosprawnym dzieciom, żyjąc zgodnie z wyznawaną przez siebie filozofią humanitarną. Istniało niesamowite podobieństwo między Cruyffem na boisku a Cruyffem poza nim. Zawsze panował nad sytuacją, zawsze miał wszystko pod kontrolą. Nigdy nie akceptował przeciętności. Żył tak, jak grał, inteligentny, uparty i artystyczny. Jednak ta wspaniała podróż musiała się zakończyć. 24 marca 2016 roku Johan Cruyff zmarł w wieku 68 lat po walce z rakiem płuc. Jego odejście pozostawiło niewypełnioną pustkę w świecie piłki nożnej, ale jego filozofia stała się nieśmiertelna. Jongbloed był najbardziej kontrowersyjnym, ale i najwłaściwszym wyborem trenera Rinusa Michelsa. W wieku 33 lata, z nieparzystą cyfrą 8 na plecach. Wyglądał bardziej jak właściciel sklepu spożywczego niż sportowiec. Często wychodził z pola karnego, grał jako bramkarz i obrońca, a czasami łapał piłkę gołymi rękami. Był uosobieniem radykalizmu futbolu totalnego. Grał do 45 roku życia. Niesamowity rekord. Jednak jego życie naznaczyła tragiczna śmierć. Jego syn, Eric Jongbloed, również bramkarz, zginął na boisku porażony piorunem w 1984 roku. Jan musiał być świadkiem tej przerażającej sceny. Po tragedii wiódł spokojne życie, odnajdując radość w wędkarstwie, a nie w piłce nożnej. Jongbloed był prostym człowiekiem, niezainteresowanym sławą i fortuną. Kiedyś odmówił wstąpienia do wielkiego Ajaxu, tylko po to, by mieć czas na wędkowanie. Ból po stracie syna zmienił go na zawsze, zmieniając w ojca, który był głęboko zasmucony, ale wciąż starał się żyć odważnie. Na boisku jest ekscentrycznym bramkarzem, samotnym w środku wielkiej bramki. W prawdziwym życiu również musi znosić największy ból swojego życia w samotności. Obraz, w którym łapie piłkę bez rękawiczek, odzwierciedla sposób, w jaki stawia czoła życiu, nagi i bez żadnej ochrony. Podróż legendarnego bramkarza dobiegła końca. 30 sierpnia 2023 roku. Jan Jongbloed zmarł w wieku 82 lata po długiej chorobie. Pozostawił po sobie historię zwykłego człowieka, który dokonał niezwykłych rzeczy.
Ruud Krol był uosobieniem elegancji w obronie, z długimi, romantycznymi włosami i spokojnym usposobieniem. Nie tylko bronił, ale także inicjował ataki precyzyjnymi, długimi podaniami. Jego potężne strzały z dystansu przeciwko Argentynie czy biegi skrzydłami były klasycznymi lekcjami dla nowoczesnego bocznego obrońcy. Po złotej erze Ajaxu Krol przeniósł się do Włoch, by grać w Napoli i stał się tam idolem, co było rzadkością wśród zagranicznych piłkarzy w tamtych czasach. Po zakończeniu kariery stał się prawdziwym misjonarzem futbolu, trenując na całym świecie. Od Egiptu, przez Tunezję, po Republikę Południowej Afryki, gdzie poprowadził Orlando Pirates do historycznego potrójnego mistrzostwa. Stał się prawdziwym obywatelem świata. Krol wiódł życie wielkiego nomady, adaptując się do każdej kultury. Nie zdecydował się osiedlić w wygodzie rodzinnej Holandii, lecz zapuścić się na ciemny kontynent lub do świata arabskiego. Był człowiekiem w drodze. Jego wszechstronność i umiejętność adaptacji na boisku, umiejętność gry na boisku, wszystkich pozycjach w obronie i pomocy, przeniosły się na jego życie prywatne, pomagając mu odnosić sukcesy w różnych środowiskach piłkarskich na całym świecie. Dziś, w wieku 75 lat, Ruud Krol wciąż zachowuje elegancję dżentelmena, chociaż obecnie nie kieruje żadnym zespołem. Często zapraszany jest do współpracy jako doradca i ekspert, przekazując doświadczenie życia w wędrówce następnemu pokoleniu. Wim Suurbier był człowiekiem, który rządził prawym skrzydłem. To on jako pierwszy wprowadził nowoczesną technikę nakładania się. Szybki, silny i niesamowicie zwinny. Suurbier był integralną częścią machiny Ajaxu i reprezentacji Holandii. Jego kariera była związana z Ajaxem, a następnie z latami spędzonymi w USA z byłymi kolegami z drużyny. Był znany jako najzabawniejszy człowiek w drużynie, zawsze dokuczając kolegom, aby rozładować napięcie przed ważnymi meczami. On i Cruyff byli bliskimi przyjaciółmi, dzieląc się zarówno sławą, jak i prywatnymi sekretami. Życie Suurbiera po przejściu na emeryturę nie było usłane różami, zarówno pod względem finansowym, jak i małżeńskim, ale zawsze zachowywał optymistyczny uśmiech. Żył skromnie, czasami w ubóstwie, ale nigdy nie zatracił pogodnej i hojnej osobowości. Na boisku biega bez przerwy, aby wspierać swoich kolegów z drużyny, a w prawdziwym życiu zawsze jest tym, kto przynosi innym śmiech i radość, mimo że sam czasami zmaga się z trudnościami. Ale potem ten śmiech musiał się skończyć. 12 lipca 2020 roku Wim Suurbier zmarł w wieku 75 lat w wyniku wylewu krwi do mózgu. Poszedł odwiedzić swojego bliskiego przyjaciela Cruyffa, zostawiając po sobie smutek dla tych, którzy kochali jego uśmiech.
Arie Haan grał jako defensywny pomocnik, a później jako libero. Jego największym osiągnięciem były potężne strzały z dystansu, które przebijały siatkę przeciwnika, jak w golu przeciwko Włochom i RFN w 1978 roku. To on przełamywał schemat gry, gdy zawodziła gra kombinacyjna. Haan miał błyskotliwą karierę w Anderlechcie po odejściu z Ajaxu. Jako trener był nomadą jak Krol, odnoszącym szczególne sukcesy i popularnym w Chinach i Albanii. Miał silną osobowość, niekiedy ekscentryczną w swoim stylu trenerskim. Jego śmiałe strzały z dystansu odzwierciedlały jego żądną przygód naturę, która chętnie podejmowała wyzwania na nowych terenach, jak w przypadku wczesnych chińskich rozgrywek piłkarskich. Dziś, w wieku 76 lat, Arie Haan przeszedł na emeryturę po wielu latach podróży po kontynentach, żyje w prywatności, ale wciąż jest pamiętany jako jeden z najpotężniejszych kopaczy w historii futbolu. Wim Jansen nie był błyskotliwy, ale bez niego machina Total Force by się zawaliła. To on łączył linie, łatał luki i utrzymywał tempo. Sam Cruyff powiedział kiedyś, że Jansen był jednym z niewielu ludzi, którzy naprawdę rozumieli futbol. To on został sfaulowany, co doprowadziło do rzutu karnego w pierwszej minucie finału w 1974 roku. Legenda Feyenoordu kiedyś zszokował, gdy na zaproszenie Cruyffa pojechał grać dla rywali Ajaxu. W dniu debiutu został uderzony śnieżką w oko. Później został trenerem Celticu i to on odkrył Henrika Larssona. W późniejszych latach cierpiał na demencję. Bolesny koniec dla tego mózgu futbolisty. 25 stycznia 2022 roku Wim Jansen zmarł w wieku 75 lat. Choć pamięć o nim mogła go zawieść w późniejszych latach, jego pamięć nigdy nie zblaknie w sercach jego fanów. Wim Rijsbergen był tym, który pozostał, by zamknąć drzwi i wypełnić pustkę po energicznym napastniku Ruudzie Krolu. W wieku 22 lata rozegrał wszystkie 7 meczów w roli klasycznego stopera, zaciętego, bezkompromisowego i niezwykle zdyscyplinowanego. Rijsbergen stanowił solidny fundament, ten, który wykonał najcięższą pracę, aby artyści powyżej mogli czuć się pewnie, haftując i tkając brokat. Po triumfie z Feyenoordem i dwóch znakomitych mistrzostwach świata, Rijsbergen wykonał śmiały krok. Przepłynął ocean do Ameryki, by grać w barwach New York Cosmos. Tam został kolegą z drużyny takich bogów jak Pelé i Franz Beckenbauer, ciesząc się wystawnym futbolem amerykańskim. Po zakończeniu kariery piłkarskiej stał się prawdziwym misjonarzem futbolu, prowadząc drużyny w nisko położonych regionach, takich jak Trinidad i Tobago, Indonezja i Wyspy Salomona.
Rijsbergen był człowiekiem biznesu, poważnym i bezpretensjonalnym. Jego życie było nieustannym lotem między kontynentami. Poświęcił znaczną część swojego życia po zakończeniu kariery piłkarskiej rozwojowi piłki nożnej w ubogich dzielnicach, wykazując się otwartym umysłem i niestrudzonym zaangażowaniem. Na boisku to on po cichu kryje się za plecami kolegów z drużyny, którzy pozwalają im błyszczeć. W prawdziwym życiu, jako trener, nadal działa za kulisami, wspierając rozwój małych drużyn futbolowych. Niezwykła konsekwencja w osobowości tego człowieka. Dziś, w wieku 73 lata, Wim Rijsbergen przeszedł na emeryturę do Holandii po tym, jak kilka lat temu doznał lekkiego zawału serca. Nadal jest pamiętany jako jeden z najlepszych obrońców swojego pokolenia, grając u boku zarówno świętego Jana, jak i króla futbolu Pelé. Piet Keizer przybył na Mistrzostwa Świata w 1974 roku jako żywa legenda Ajaxu, rywala Cruyffa i najsolidniejszego partnera. Turniej był jednak dla niego najgorszym momentem w karierze, ponieważ trener Rinus Michels preferował Roba Rensenbrinka. Keizer rozegrał tylko jeden mecz przeciwko Szwecji. Jednak jego obecność na ławce rezerwowych była symbolem przerażającej głębi składu, jaką dysponowała wówczas Holandia. Piet Keizer był symbolem absolutnej lojalności, człowiekiem jednego klubu, który przez całą karierę grał tylko w Ajaxie. Jednak tuż po Mistrzostwach Świata w 1974 roku konflikt z trenerem Hansem Krajem na temat taktyki skłonił go do podjęcia szokującej decyzji natychmiastowego przejścia na emeryturę w wieku 31 lat. Całkowicie zerwał z zawodową piłką nożną, odrzucając wszelkie oferty pracy jako trener lub komentator, decydując się na zniknięcie z blasku fleszy. Keizer wiódł niezwykle skryte, wręcz tajemnicze życie. Został agentem piłkarskim, ale działał bardzo dyskretnie. Opisywano go jako inteligentnego, bystrego, ale nieco zgorzkniałego wobec świata futbolu, który zbyt mocno zmienił się od jego czasów. Cenił sobie prywatność ponad wszystko, rzadko pojawiając się publicznie. Na boisku Keizer był dumnym artystą, który wykonywał magiczne przeskoki. Poza boiskiem ta duma sprawiła, że odszedł z gry, gdy stracił należny mu szacunek, zamiast iść na kompromis. Był samotnym geniuszem. Jednak podróż tego geniusza zakończyła się nieskończonym smutkiem. 10 lutego 2017 roku. Piet Keizer zmarł w wieku 73 lata po krótkiej walce z rakiem płuc. Jego odejście uświadomiło ludziom, holenderska piłka nożna była mu winna większy szacunek za życia. René van de Kerkhof wraz ze swoim bratem bliźniakiem Willem pełnił głównie rolę rezerwowego w drużynie Orange Hurricanes na Mistrzostwach Świata w 1974 roku. Został jednak wprowadzony na boisko w drugiej połowie feralnego finału z RFN, licząc na odwrócenie losów meczu. Choć rozegrał tylko 45 minut turnieju, jego szybkość i energia zwiastowały narodziny wielkiej gwiazdy w niedalekiej przyszłości.
Po 1974 roku René stał się wielką legendą PSV Eindhoven. On i jego brat Willy nadal błyszczeli na Mistrzostwach Świata w 1978 roku, gdzie ponownie dotarli do finału. Pele kiedyś wybrał René na jednego ze 125 najlepszych żyjących piłkarzy, co było wielkim wyróżnieniem, które dowiodło, że jego klasa nie ograniczała się do granic Holandii. René i Willy są nierozłączni. To najsłynniejsi bliźniacy piłkarscy na świecie. Kto robi razem wszystko, od biznesu po imprezy towarzyskie. René to pogodny, towarzyski i odnoszący sukcesy biznesmen. Zawsze ma optymistyczny uśmiech, mimo że jego drużyna dwukrotnie upadła u bram nieba. Na boisku René zawsze pędził naprzód z zawrotną prędkością. Poza boiskiem wiódł równie dynamiczne życie, nieustannie się rozwijając. Jego bliska więź z bratem bliźniakiem również odzwierciedlała ducha zespołowego, którego zawsze emanował. Dziś, w wieku 73 lata, René van de Kerkhof jest wciąż zdrowy i regularnie pojawia się na trybunach Philips Stadium, aby kibicować PSV. Jest żywym skarbem holenderskiej piłki nożnej, dowodem na to, że porażka bywa jedynie krokiem w stronę stworzenia trwałej legendy. Rinus Israel przybył na Mistrzostwa Świata w 1974 roku jako doświadczony weteran, kapitan, który zdobył Puchar Europy z Feyenoordem w 1970 roku. Chociaż musiał siedzieć na ławce rezerwowych w duecie Krol-Rijsbergen ze względu na filozofię Michelsa, stawiającą Ajax na pierwszym miejscu, za każdym razem, gdy pojawiał się na boisku 3 mecze. Stalowy Rinus zawsze pokazywał swój autorytet i niezrównane umiejętności w powietrzu. Był idealnym planem B, gdy drużyna potrzebowała wytrwałości i siły fizycznej. Po zakończeniu kariery Rinus zajął się trenowaniem i osiągnął wielkie sukcesy w Feyenoordzie, Dynamie Bukarest, a także w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Znany jest z żelaznej dyscypliny w prowadzeniu drużyny, co jest zgodne z jego piłkarskim przydomkiem. Jest również bystrym komentatorem telewizyjnym, często udzielającym szczerych i kontrowersyjnych komentarzy, bez szacunku dla kogokolwiek. Rinus Israel jest uosobieniem starszego pokolenia Holendrów. Pracowity, prostolinijny i bezpretensjonalny. Prowadzi wygodne życie rodzinne, ale zachowuje pewien dystans do tabloidów. Ceni tradycyjne wartości i nieustannie przypomina młodszemu pokoleniu o profesjonalizmie. Przydomek Rinus ze stali idealnie do niego pasował. Twardy na boisku, bezkompromisowy w roli trenera i bezpośredni w mowie. Był człowiekiem, który nigdy nie uginał się pod presją. Teraz, w wieku 83 lata, Rinus Israel cieszy się spokojną starością. Choć stan zdrowia nie pozwala mu na tak częste występy w telewizji jak wcześniej. Imię IJzeren Rinus wciąż góruje w Rotterdamie, symbolizując niezłomnego ducha walki Feyenoordu.
Theo de Jong nie jest pierwszym nazwiskiem wymienionym w wyjściowym składzie, ale to on jest kartą przetargową Rinusa Michelsa. W fazie grupowej strzelił zwycięskiego gola w wygranym 4-1 meczu z Bułgarią. Co ciekawe, w finale, gdy Holandia przegrywała, wszedł na boisko w miejsce Wima Rijsbergena, wzmacniając siłę ataku. Agresywność i umiejętność strzałów z dystansu de Jonga to tajna broń pomarańczowej burzy. Po odejściu z Feyenoordu de Jong rozpoczął ciekawą karierę koczowniczą, grając w Hongkongu Seiko, nietypowym miejscu jak na tamte czasy. Jego kariera trenerska była jeszcze bogatsza. Prowadził kluby i drużyny na całym świecie. Od Kamerunu, Iranu, Mongolii po Nigerię. To on przeniósł holenderską filozofię piłkarską do najodleglejszych zakątków świata. Theo de Jong był człowiekiem otwartym i żądnym przygód. Jego akceptacja gry w Azji w latach 80. pokazała, że nie boi się wyzwań i poznawania nowych kultur. Ma syna, Dave'a de Jonga, który również zajął się piłką nożną, idąc w ślady ojca. Rola kaskadera na boisku najwyraźniej wyrobiła w nim ogromną zdolność adaptacji. Nie musi być najjaśniejszą gwiazdą, ale jest gotów pójść wszędzie i zrobić wszystko, by wnieść swój wkład w futbol. Dziś, mając 77 lat, Theo de Jong zachował jasność umysłu i miłość do piłki nożnej. Nadal zajmuje się doradztwem i regularnie spotyka się ze swoimi byłymi kolegami z drużyny z 1974 roku, opowiadając historię swojego kultowego gola i tych krótkich, ale chwalebnych chwil w finale Mistrzostw Świata.